Cześć, ja jestem Adex, a to jest kolejny odcinek z pisania pluginów do Minecraft. I dzisiaj napiszemy plugin na ukośnik kill oraz na ogłoszenia, czyli na ukośnik BC. Dobrze, to zaczynamy. Get command kill, bo od killa zaczniemy. Set executor new kill command. Dobrze. Teraz more actions, create class kill, kill command. I tutaj trzeba to zrobić. Sender. Tutaj oczywiście nie musi być sender, może być na przykład S. Zaraz pokażę, jak to działa. CMD, tylko że tutaj nazwy nie mogą się powtarzać. Argsy. Dobrze. To jest ten, co wysyła i nazwałem go tym razem S, bo wcześniej było sender. I to jest to samo właściwie. Jakbyśmy tutaj zrobili sender, sender, to też musimy tutaj poprawić sender, bo wychodzi nam błąd. No i to jest to samo co wcześniej. Ale to tylko tak mówię informacyjnie. Podobnie to można zmienić, to można zmienić, to można zmienić. Oczywiście tego nie można zmienić, tego też nie można zmienić i tego też nie można zmienić. I tego też nie. I teraz powiem wam o pewnych rzeczach, bo użyjemy czegoś nowego. Jak gracz wpisuje kill, to potem wpisuje jakiś nick, na przykład AdeksPL. Ale ten AdeksPL to jest argument zerowy. Jakbyśmy jakąś inną zrobili komendę, gdyby na przykład 1 AdeksPL, to to też jest argument zerowy, a to jest argument pierwszy, bo liczymy od zera. Czyli argumenty mogą być zerowe, mogą być pierwsze, mogą być drugie, mogą być trzecie, mogą być czwarte. Teraz pokażę, jak to w praktyce wygląda. Chcemy sprawdzić, ile jest argumentów. Length. Jeżeli argumentów jest 0, to wysyła wiadomość poprawne użycie kill player. Tutaj poprawi tak jak wcześniej było, bo będę na tym przykładzie pokazywał. To po prostu nam wyświetli poprawne użycie kill player. Ale jeszcze musimy zrobić, żeby dalej nie wykonywało kodu, więc musimy pisać tutaj return false, bo jeżeli by tego nie było, to po wyjściu z ifa, bo to działa tak, że wchodzi do tego ifa, Wykonuje wszystko po kolei. Potem wychodzi z tego ifa i tak dalej. Oczywiście jeżeli warunek jest spełniony, to wtedy wchodzi. Dobrze. I teraz mamy gwarancję, że argumentów jest więcej lub równa ilość 1. Czyli jest argumentów nie mniej niż 1. Musimy jeszcze sprawdzić, czy dana osoba jest online, bo ten argument zerowy, bo tak się bierze dany argument, czyli tutaj argumentem zerowym był Adex, czyli bym brał po prostu tekst o nazwie Adex. Zapamiętajmy, że to nie jest gracz, tylko tekst. Czyli bierzemy najpierw tekst. I teraz musimy sprawdzić, czy ten tekst to jest nick gracza, który jest online. A jeżeli nie, to musimy napisać, że takiego gracza nie ma na serwerze. Czyli Bukkit get player argument 0, jeżeli nie jest null, bo tak się to sprawdza, to wtedy player p to się równa i to wystarczy skopiować. I ten player p to teraz jest gracz, który został wpisany po komendzie. Tym razem to nie jest wysyłacz, bo jeżeli miałby to być wysyłacz, to by musiał być player sender, player w nawiasie. I oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, z tym tutaj też można obojętnie jak go nazwać, czyli na przykład ofiara albo coś, ale najlepiej nazywać po angielsku i tak dalej. I teraz, żeby zabić tego gracza, to musimy mu ustawić życie na 0. No i wtedy umrze, bo ma 0 serc po prostu. No i teraz else, jak mówiłem wcześniej, else to jest przeciwieństwo tego, więc napiszemy, że sender send na serwerze nie ma takiego gracza. Dobrze.
To teraz napiszę kolejną komendę. I będzie to komenda bc bc command, znaczy command, albo najlepiej nazwiemy to broadcast command, albo nie, nie trzeba. Create a class. I mamy tutaj bc command. Dobrze. No i tutaj sender, ups, sender, cmd, label i argumenty. I teraz musimy się przyjrzeć komendzie ukośnik bc. Tutaj ma być ogłoszenie. Ale co to jest to ogłoszenie? To jest zestaw jakichś słów oddzielonych spacją. I teraz zauważamy, że to ma spację, więc nie można po prostu ogłoszenia brać za pomocą argsy 0, bo pobrałoby tylko pierwszą wiadomość. A my chcemy pobrać wszystkie wiadomości, więc teraz Wam pokażę, jak to zrobić, ale najpierw musimy sprawdzić, czy argumentów jest odpowiednia ilość, czyli jeżeli argument jest 0, to tutaj skopiuję sobie to. Sender, send message, poprawne użycie bc wiadomość. Dobrze. To jak mówiłem, przerywa działanie tej komendy, czyli też przerywa działanie kodu. I teraz musimy aby pobrać wszystkie te argumenty po spacji. Ja to zrobię taką najprostszą metodą. Może nie do końca najprostszą, ale najbardziej taką podstawową. Aby właściwie tutaj najlepiej, żeby było message. I teraz musimy zrobić tak. Int i to się równa 0. Zaraz wyjaśnię, o co z tym chodzi. Mniejsze od args.length i plus plus.
Dobrze. A więc tak. To działa w taki sposób, że bierze najpierw i zerowe, wykonuje to, co jest w środku, bierze i pierwsze, wykonuje to, co jest w środku i dopóki będzie spełniony taki warunek, że i jest mniejsze od liczby argumentów. I co to oznacza? To jest liczba argumentów, to jest 4. I bierzemy zerowy, bierzemy pierwszy, bierzemy drugi, bierzemy trzeci. Tak to dokładnie działa. I będziemy dodawać do tego stringa plus równa się args i, bo i to jest taka cyfra, tylko że ona się zmienia w trakcie działania tej pętli. No i po tym argumencie jeszcze spację dodajemy. To może nie jest najlepsza metoda. Tutaj aż pokazuję, żeby poprawić to, żeby tak było, ale ja na razie zostawiam tak. Wy możecie zrobić po swojemu. No i bukkit.broadcast message message. No i oczywiście dalej można to poprawić w taki sposób. No może zostawmy tak. Za pomocą string builderów to zróbmy. Też możemy zrobić to tak, więc bardzo mocno pomaga nam Intelka w edytowaniu trochę tego kodu, w wyczyszczaniu. Ja jednak cofam to, bo to założyło, że ten argument musi być 0, ale czasami może być 1 i wtedy znika to żółte i nie można tak poprawić. Albo dobrze, jednak zdecyduję się zrobić to tak. To działa podobnie, tylko bierze wszystkie po prostu po kolei argumenty bez zbędnej filozofii i dodaje. Oraz dodaje do tego spację. To jest obiekt string builder o nazwie message. Dobrze, trzeba jeszcze dodać komendy do plugin ML. Robi się to tak, że tutaj dopisuje się command i nazwę komendy. Niby to już tłumaczyłem, ale jeszcze nie dodawaliśmy kilku komend. Można właściwie nawet aliasy dodać.
I na przykład broadcast. Teraz właściwie pokażę, jak to działa. Jak piszę kill, to poprawne użycie kill player. I można zrobić kill Adex na przykład, wtedy mnie nie zabija i to wszystko działa. I teraz broadcast. No, jest taka komenda i jest jeszcze taka komenda. Piszemy broadcast jakąś wiadomość. No i się wyświetliła. No i to już wszystko, co chciałem pokazać. Oczywiście nie zapomnijcie dać lajka, suba i jakiegoś komentarza. Nara.